Poprosiliśmy Państwa na konferencję prasową, którą organizujemy jako struktura Platformy Obywatelskiej Powiatu Dzierżoniowskiego w związku z wydarzeniem, które miało miejsce dzisiaj w nocy. Tak się złożyło, że nieznani na ten moment sprawcy dokonali czynu, niektórzy twierdzą wandalizmu, a my uważamy, że nie do końca samego wandalizmu, polegającego na wybiciu okna w naszym biurze, biurze, które reprezentuje parlamentarzystów, panią senator i trójkę posłów tutejszych dolnośląskich. Powiedzmy sobie szczerze, jeżeli na tym ma polegać siła argumentów, jakim jest kamień wielkości kilkudziesięciu centymetrów przeniesiony specjalnie po to, żeby wybić tą szybę, który został zabezpieczony przez policję, to chyba nie tędy droga. Uważamy, że rozmawiać należy zawsze. Możemy się w stu procentach nie zgadzać, ale możemy sobie podać rękę, rozejść się, natomiast na pewno nie w ten sposób. To nie jest przypadkowe działanie. Gdyby to był akt wandalizmu, to wszystkie wokół witryny, albo przynajmniej jeszcze jedna, byłyby wybite. Natomiast w tej chwili to jest celowe uderzenie w struktury Platformy Obywatelskiej, w jej idee i w to, co ludzie, którzy mają odmienne poglądy, próbują przekazać innym, ale na pewno nie w ten sposób. Wyrażamy olbrzymi sprzeciw przeciwko takiemu działaniu i wołamy, aby każdy, jeżeli na, na tyle może w swoich rodzinach, w swoich grupach zawodowych, gdziekolwiek indziej, po prostu mówił o tym, że jesteśmy normalnymi ludźmi, jak wszyscy Polacy i chcemy normalnie rozmawiać, dyskutować, na pewno nie dokonując czynów wandalizmu. Policja była obecna, zabezpieczyła ślady, zabezpieczyła przedmiot, którym wybito to okno. No dobrze, że nikogo tam nie było, ale jak widać, to tydzień temu mogę tyle dopowiedzieć. Osobiście z szyby ścierałem również pewnego rodzaju rzeczy, które ktoś próbował tutaj zostawić. Wydaje mi się, teraz ktoś poszedł dużo dalej, niszcząc tą szybę. To na pewno, na pewno nie o to chodzi, nikomu to nie służy, a na pewno nie naszemu krajowi. Po prostu nie ma chyba się argumentów na rzeczową dyskusję, bo w tym biurze dzisiaj właśnie o piętnastej trzydzieści na mnie przypadł dyżur. Miałem tutaj z panem radnym powiatu Krzysztofem Twardakiem wspólny dyżur, żeby rozmawiać z mieszkańcami. My wtedy się spotykamy, przychodzą do nas ludzie, rozmawiamy o różnych problemach, wymieniamy się doświadczeniami, przychodzą i zwolennicy, i przeciwnicy i rozmawiamy, natomiast na pewno nie w ten sposób, jaki jest widoczny za mną.
Proszę Państwa, <clears throat> zatrzymajmy tą agresję. Kamień jest ślepy. Jutro to może być wasze okno.
Nie da się bezkarnie, nie da się bez konsekwencji tłumaczyć ludziom, swoim wyborcom, że ci inni to są gorsi, że to są Niemcy, że to są jacyś tacy inni kosmici czy z innej planety. Nie da się bezkarnie tego tłumaczyć. Efekt takich tłumaczeń, takiego postawienia sprawy jest tutaj widoczny, na tej szybie. I faktycznie, tak jak powiedział kolega, to może być czyjaś głowa, czyjeś mieszkanie, czyjeś dziecko w samochodzie, które dostanie taką cegłówką, bo ktoś zauważył, że można bezkarnie wykonywać takie rzeczy. Bo jak na razie to jest bezkarne.